Cześć! Ja jestem Nikoletta Gravis i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj widzimy się w filmie, gdzie będziemy rozmawiać o produktywności, o byciu that girl, hot girl summer i o glow-upach. Dlatego też bez zbędnego przedłużania zapraszam Cię do kolejnej części filmu. Ostatnimi czasy wszystkie frazy, które Wam wymieniłam chwilę temu, aż rażą w nagłówkach każdego możliwego filmu na YouTubie. To jest Hot Girl Summer Glow Up, Summer Glow Up, zróbmy glow up, jest nowy rok, zróbmy glow up, bądźmy that girl. Jak ja żyję jako that girl i w ogóle tych tytułów jest masa, nie tylko na YouTubie polskim i zagranicznym, ale na Instagramie, na Twitterze, Facebooku, no po prostu wszędzie. I tak naprawdę co to oznacza, skąd to się w ogóle wzięło? Tak naprawdę każdy z nas gdzieś tam prywatnie dąży do takiej idealnej wersji samego siebie. Każdy z nas gdzieś tam pracuje nad sobą, no i dba o to, żeby być codziennie jak najlepszy, jak najlepszy, jak najlepszy i żeby się rozwijać. Natomiast pamiętajmy, że każda strona medalu ma dwie strony, zarówno tą dobrą, jak i tą negatywną. I ja Wam powiem dzisiaj, jak fajnie znaleźć coś produktywnego dla siebie, jak zrobić ten właśnie Hot Girl Summer Glow Up, który mam w tytule i nie zrobić sobie przy tym dużej krzywdy, dlatego też poznajcie moją historię, jak ja prawie zrobiłam sobie krzywdę, dążąc do tych wszystkich cudownych nagłówków i prawie tracąc chęci i szczęście z tego, co robiłam. Dlatego też myślę, że czas zacząć ten film i troszeczkę Wam zdradzić moich tipów, jak zrobić to bezboleśnie, jak zrobić to tanio i przede wszystkim jak zrobić to tak, żeby rzeczywiście dążyć do tej lepszej wersji siebie, a nie popaść w jakieś nadmierne produktywności, jakieś kompleksy, dziwne odchudzania, czy dziwne przybieranie na masie, bo to też jedno z drugim się wiąże, dlatego też myślę, że ten film jest dla wszystkich osób, które chcą być idealną wersją siebie, ale nie chcą też za bardzo popaść w też negatywne rzeczy i być jednak w tej stronie medalu, która bardziej jest pozytywna niż negatywna. Cóż mogę Wam od siebie powiedzieć? Dla mnie w ogóle sam ten trend to była super, super zabawa. Naprawdę. Wiecie, ciągłe rozwijanie się, dążenie do idealnego stylu życia, kreowanie tej swojej wizji ogromnego życia, wiecie, czy to skóra, dobry wygląd, wykształcenie, no wszystko to grało ze sobą do pewnego momentu, aż zaczęłam przesadzać. Ze wszystkim możemy przesadzić, zarówno z tymi negatywnymi, jak i z tymi dobrymi rzeczami. Więc ten trend, który miał być dobry przez chwilę nawet w internecie, pojawiał się jako ten toksyczny i ludzie zaczęli negatywnie mówić o byciu that girl, o właśnie tych wszystkich glow-upach, które ludzie wykonywali, czy to po jakichś zerwaniach, czy to przy chęci nagle, a zmiana życia, tutaj teraz czas na to, żeby coś zrobić. I pamiętajcie, że czasami jest tak, i bardzo często w ogóle się tak mówi, że kiedy kobieta zmienia włosy, czy kiedy coś takiego dzieje się, wiecie, takiego top of the top w jej życiu, no to wtedy kolor włosów się zmienia.
Ja pamiętam, że taki top of the top czas w moim życiu był w momencie, kiedy zmarła jedna z bliskich osób w moim życiu i to było lata temu, bo to był 2017 rok, słuchajcie, i ja wtedy podjęłam decyzję, też jak znajdę zdjęcie, to pokażę Wam, jak wyglądałam przed tym kolorem rudym na moich włosach. I wtedy stwierdziłam, że okej, to jest czas, kiedy naprawdę trzeba coś zmienić, kiedy trzeba zacząć coś robić. Moje życie wtedy też nie było zbyt interesujące, bo trafiałam z oddziału na oddział, diagnozowałam się, teraz już wiem, w czym leży przyczyna. Jeżeli będziecie kiedyś chcieli w ogóle taki filmik o tym, jaką mam diagnozę, skąd w ogóle pojawiła się nazwa kanału, bo może połączycie wtedy kropki, to dajcie znać o tym w komentarzu, ja bardzo chętnie Wam o tym opowiem. Pokażę Wam też rzeczy szpitalne, ale ten film jest nie o tym. Natomiast no wtedy stwierdziłam, ok, siadam, ścinam się, robię się na rudo z blondu i to jest ten moment. I takie momenty były bardzo często w moim życiu, że może niekoniecznie codziennie zmieniałam kolor włosów, bo ten kolor jest ze mną już od 2017 roku w kwietniu, od kwietnia cały czas. Natomiast chyba najlepszą zasadą, która jest w tym Hot Girl Summer Glow Up i którą faktycznie mogę potwierdzić, to wtedy, kiedy jesteśmy najniżej swojego życia, kiedy najbardziej się sypie, wtedy największa zmiana gdzieś tam wewnętrznie w nas zachodzi. No bo nie tylko zmienia się otoczenie, zmienia się gdzieś tam to, co my czujemy, ktoś mógł z nas mieć bardzo duże szczęście albo bardzo dużą przykrość. I właśnie chyba wtedy, kiedy mamy najbardziej w sobie negatywnych, pozytywnych emocji, to jest taka turbokumulacja, to wtedy dużo rzeczy się zmienia i wtedy podejmujemy chyba takie najbardziej radykalne decyzje, najbardziej takie decyzje, które są, że tak powiem, zgodne wtedy z Wami i z własnym sercem i z tym, co w ogóle czujecie. Bo ja wiele takich decyzji właśnie podjęłam w tych momentach, kiedy czułam się źle, kiedy było niekomfortowo, kiedy było kiepsko w moim życiu, kiedy naprawdę nie wiedziałam, co zrobić i wtedy te wszystkie decyzje jakoś rozświetlały ten kiepski okres w moim życiu. Nie zawsze bycie that girl i robienie tego tak zwanego glow upu jest dla Was proste. Nie zawsze ono będzie niebolesne, bo dla mnie na przykład przechodzenie i dążenie do swojej lepszej wersji było bardzo bolesne. Wylałam wiele łez, było dla mnie to też wiele wyrzeczeń, kłóciłam się sama ze sobą. To były naprawdę ciężkie miesiące, ale znalazłam też pozytywy, które teraz po czasie zmalały i ja czuję się coraz bardziej szczęśliwa. Już nie mam takiej pustki, braku nieszczęścia w sobie, zaczęłam się bardziej rozwijać, zmieniłam otoczenie, zmieniłam pracę. No słuchajcie, podczas ostatnich miesięcy, kiedy nie nagrywałam, byłam w pracy prawie na 3 etaty. Dlatego mnie tutaj też nie było. Ja byłam non-stop w pracy. Popadłam w taką produktywność. Ja jestem też typem pracoholika. Więc jeżeli u mnie źle się dzieje w życiu, ja popadam w pracę, bardzo dużo pracuję, ja się zatapiam po prostu w pracy, bo jak ja pracuję, to po prostu nie myślę.
I potrafiłam wyrobić 3 etaty. Wstawałam rano, szłam do jednej pracy, skończyłam tą pracę, szłam do kolejnej pracy i czasami nawet na nockę do kolejnej, żeby tylko po to przespać się 2 godziny i iść znowu do kolejnej. I tak żyłam dobre 2 miesiące. Podjęłam wtedy jedną z bardziej kiepskich decyzji, no bo zmieniłam pracę, która kompletnie się nie grała z moim czymkolwiek tak naprawdę, słuchajcie. Ja byłam tak nieszczęśliwa w tej pracy. Okej, na początku mi się podobało, były to pierwsze dni, było super, byłam turbo podekscytowana, ja lubię się angażować gdzieś tam w to, co robię, ale po jakimś czasie, jak zaczęłam zostawać już sama, nienawidzę pracy bez ludzi, a tam nie było duszy, duszy, żywej duszy tam nie było. I ja po prostu z każdym dniem czułam, jak ja gasnę i gasnę i gasnę. I mimo, że wykonywałam swoje obowiązki należycie, to gasłam i gasłam i no po prostu to było coś strasznego. I na szczęście to, co było straszne, minęło i teraz trafiła się nowa rzecz, która jest super i którą mogę się spełniać, w której mogę się rozwijać. Więc nie powiem, że tamta praca też nie miała możliwości rozwoju, ale czasami jest tak, słuchajcie, że czujesz, że to nie do końca jest to. I chyba tak właśnie poczułam. I bardzo się cieszę, że nie zostałam w tym, a może będzie lepiej. Bo czasami tak jest, ale nasza intuicja bardzo często nam podpowiada, zmień coś, zrób to, zrób to, zrób tak. Jak my nie będziemy słuchać samych siebie, to nigdy w życiu nie będziemy szczęśliwi. Dlatego to była też taka jedna z tych rzeczy, które mogę Wam powiedzieć i to chyba będzie jeden z ważniejszych podpunktów tego filmu i to będzie pierwszy podpunkt. Działajcie zgodnie z intuicją i ze samym sobą, ponieważ gdybym ja tego nie zrobiła, nie zmieniła tej pracy, w której byłam przez tak naprawdę 2 miesiące, to gasłabym jeszcze bardziej i w życiu bym nie zaliczyła mojego glow-upu, bo jak człowiek gaśnie, to nie potrafi się tak cieszyć z tych wszystkich rzeczy, które są naokoło, właśnie z tych drobnostek, z tych małych rzeczy, gdzie normalnie, wiecie, pisałam journal, czy miałam kawę, czy cokolwiek, no nie potrafiłam się z tego cieszyć, bo byłam nieszczęśliwa z obecnej sytuacji, która się działa w moim życiu. Ale pamiętajcie, że ten hot girl summer, czy bycie that girl, czy właśnie glow up, to jest na zasadzie takiej, że to Wy macie kreować swoje życie, Wy macie możliwości. I okej, może nie zawsze na już mamy pieniądze, może nie zawsze na już to wszystko się klaruje tak, jakbyśmy chcieli, ale to my jesteśmy odpowiedzialni za to, co się dzieje w naszym życiu, więc pracujmy. Nikt nie powiedział, że wszystko przyjdzie do nas samo. Okej, ja wierzę w te całe manifestacje, we wszechświat, w to, że jak bardzo czegoś chcemy, to to dostaniemy. Nie zawsze w tym czasie, kiedy faktycznie o tym chcemy, że chcemy to na już, już, ale gdzieś tam jednak bez naszej pracy i bez naszego wkładu własnego nigdy nic się nie będzie działo, bo to, że coś sobie zapiszemy na kartce i nie będziemy nad tym pracować i afirmować tego i tak dalej, no to nigdy się wtedy nic nie wydarzy, bo jak nie kiwniemy palcem w tym kierunku, to okej, to coś gdzieś tam jest i to do nas idzie, ale my musimy też wyjąć krok do tego, Żeby zdobyć to, co chcemy osiągnąć. Bardzo ważnym aspektem też takiej zmiany w sobie i w ogóle rośnięcia w górę, bo to w sumie w zasadzie tylko o to chodzi w tym trendzie, jest to, żeby nie popaść w nadmierną produktywność, żeby te decyzje, które podejmujemy, były racjonalne, żebyśmy mieli mierzalne cele, żebyśmy już ten mierzalny cel, wiecie, mamy, osiągniemy, to bierzemy go więcej i więcej i więcej. Tak to mniej więcej działa. Natomiast pamiętajcie, że ważną rzeczą w takim wzrastaniu, w byciu taką najlepszą wersją siebie jest podejmowanie ciężkich i trudnych decyzji, gdzie nie zawsze one są zgodne ze wszystkimi. No, jeżeli się zmieniacie, to bardzo dużo ludzi może źle na to patrzeć, bo oni mają swój etap rozwoju, wy macie swój, wy idziecie w górę, ktoś zostaje, ktoś robi to wolniej, ktoś robi to szybciej, ktoś robi to później, wcześniej. Takim też przełomowym, słuchajcie, momentem dla mnie było wybranie mojego szczęścia, mojego dobra na rzecz kontaktów na przykład z bliskimi bardzo mi osobami typu rodzina, etc. Nie będę się też za bardzo nad tym rozwodzić. Na przykład podjęłam bardzo ciężką dla mnie decyzję, żeby przestać mieć kontakt z pewnymi osobami, które były dla mnie po prostu toksyczne. I nieważne, czy te osoby były z mojej rodziny, czy nie, wpływ, that's it. Just kreska. Nic więcej. Podjęłam decyzję, nie było łatwo. Było dużo wylanych łez, było dużo wyrzeczeń, była zmiana otoczenia, były też osoby, które mnie oczywiście w tym czasie wspierały i były osoby, które też znosiły moje humory w tym czasie, bo to nie był dla mnie łatwy okres. Ja też pokazywałam bardzo, że ten okres mi nie leży, więc tak naprawdę ktoś mógł powiedzieć mi, kopnąć mnie w tył i powiedzieć: kurde, ja Ci tyle pomagam, a Ty to masz w tyłku. I nie miałam tego w tyłku, ale ten okres był na tyle ciężki, że ja walczyłam z tymi emocjami naprawdę bardzo. I dlatego ja uważam, że Glow Up Summer, czy Hot Girl Summer, czy w ogóle bycie That Girl, to jest walka ze swoimi emocjami, robienie shadow worku, gdzieś tam dbanie o przede wszystkim tą fizyczną i wewnętrzną wersję ciebie. Bo okej, o ile wygląd też Wam troszeczkę o nim opowiem, bo no i zmiana włosów, i doczepienie rzęs, zrobienie sobie paznokci, które dzisiaj będę wieczorem sobie robić, postaram się robić je sama, no to okej, wygląd też daje nam dużo do myślenia. Ale największa zmiana powinna zajść w naszym środku, bo jak my się w środku nie zmienimy, a zmienimy 3000 innych rzeczy, otoczenie, zarobimy dużą forsę, to my nie będziemy szczęśliwi. Nawet jak będziemy mieć milion na koncie. A ja wolę być szczęśliwa i mieć milion na koncie, więc to jest win-win wtedy. Dlatego ludzie, naprawdę, trudne decyzje nigdy nie są łatwe. To żeś kuźwa powiedziała, no jesteś coach 2023 roku. Ale trudne decyzje nigdy nie są łatwe. I jestem tego żywym przykładem, bo ja ostatnimi czasy podejmuję same cholernie ciężkie decyzje, wiecie? I to jest po prostu jak ulga.
Na początku nie było łatwo, na początku mówię, dlaczego tak musi być, dlaczego to mnie to spotyka, ale zamiast przekładać to wszystko w takie negatywne rzeczy, zrobiłam z tego coś dobrego. Zmieniłam miejsce, zaangażowałam się w coś innego, nauczyłam się radzić sobie sama, jestem turbo samodzielna i nigdy w życiu nie powiem, że ktoś mi na coś dał. Nikt mi nigdy na nic niczego nie dał. Wszystko, co osiągnęłam, wszystko, co mam, osiągnęłam sama. I to jest turbo najlepsza rzecz, jaką mogłam zrobić dla siebie, kiedy popierałam ten i kiedy tak mocno brnęłam w ten that girl i w ogóle w te wszystkie trendy, które się pojawiły. Wszystko zrobiłam, słuchajcie, sama. I ja jestem z tego najbardziej dumna na świecie. Okej, zazwyczaj są te takie górki, pagórki, raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale tak wygląda życie. Tak wygląda życie. Ja już się tak pogodziłam z wieloma rzeczami, że przeszłam naprawdę bardzo ciężkie sytuacje w swoim życiu, gdzie nie życzę temu ni jednemu wrogowi, ni jednemu toksykowi w moim życiu, ale ja uważam, że główną lekcją, to będzie pierwszy i drugi podpunkt tego filmu, jest trudne emocje kształtują ludzi, po prostu. I kształtują Twoje wnętrze. Ale kolejnym podpunktem, który chciałam Wam powiedzieć, to jest to, że bycie that girl i właśnie popieranie tego trendu, to też wybieranie jest właśnie świadomego leczenia wewnętrznego dziecka, wewnętrznej gdzieś tam tych traum i terapia, psycholog, to jest dobry pomysł. Ja nigdy w to nie wierzyłam i odkąd zaczęłam uczęszczać na terapię i ona naprawdę na mnie działa, teraz aktualnie jestem bez terapii, ale kiedy wiem, że kiedyś będę potrzebować terapii, to się nie będę wahać i na nią po prostu pójdę, bo to działa. Więc pod względem wewnętrznym ten Hot Girl Summer naprawdę działa, słuchajcie, więc tylko przekujmy to w coś dobrego. Więc terapia jest dobra, ona pozwala nam poznać siebie, poznać traumy. Nie zawsze wszystkie rzeczy, które nam się dzieją, to jest nasza wina. Bardzo rzeczy też leży w przeszłości, w zachowaniach, w tym, jak zostaliśmy wychowani. I teraz nie mówię tutaj o tym, że nasi rodzice zawsze nas wychowywali źle, że nie wiem, były takie czasy, że po prostu się z tego nie korzystało, każdy wychowywał tak, jak potrafił, dał tyle, ile potrafił i to jest wspaniałe, bo za to zawsze będę wdzięczna, za to, co dostałam. Natomiast jeżeli ktoś nie chce pomocy, to nigdy tej pomocy nie otrzyma. Bo jeżeli chcemy pomocy, to wyciągamy rękę do tego kogoś i ten ktoś tą rękę przyjmuje, ale jeżeli próbujesz raz, drugi, trzeci, czwarty i ta osoba dalej popełnia te same błędy, to tu już wina leży po naszej stronie. Dlatego nie popełniajcie tych samych błędów, uczcie się na swoich błędach, korzystajcie z pomocy przyjaciół, rodziny, chłopaka, dziewczyny, nie wiem, naprawdę, korzystajcie z pomocy terapeuty, no wszelakie pomysły są na to, żeby móc sobie pomóc. Czytajcie książki rozwojowe i to też jest kolejny punkt, o którym chcę Wam powiedzieć. Książki rozwojowe. Ja bardzo zagłębiłam się właśnie w ten temat psychosomatyki, tego wewnętrznego dziecka, tego jak te wszystkie rzeczy działają w nas, jak to w ogóle wszystko działa. Dlatego też bardzo dużo zaczęłam czytać Josepha Murphy'ego, Klub Piąta Rano, o tym wstawaniu wczesnym, jak te mechanizmy też działają. Pokażę Wam też 3 książki, które będę czytać na dniach. Jedną jestem w trakcie.
I to też pokazało mi, że na przykład zaczęłam czytać jedną książkę, możecie ci z Instagrama to pewnie już się domyślają, o którą książkę chodzi, i przestałam ją czytać. No bo nie spasował mi początek, była ciężka, trudna i jakoś tak stwierdziłam, nie czytam. I nie dowiedziałabym się wielu naprawdę ciekawych rzeczy na temat tego, co ten autor miał do przekazania i nie wyciągnęłabym z tego wniosku, bo się poddałam na samym początku. Nie poddawajcie się, tylko po prostu dążcie i róbcie swoje, bo może teraz jest to śmieszne dla wielu, może teraz nie jest to zbyt profesjonalne, ale zacznijcie od tego, co macie, a dojdziecie do levelu high. Także książki samorozwojowe. Ja teraz przy sobie akurat mam 3. Tą kupiłam niedawno w Promce na Biedronce. W Promce w Biedronce. Tą kupiłam ostatnio. To jest książka, którą bardzo polecają w ogóle na TikToku. Mega się nią zachwycają i no jestem turbo ciekawa, jak te atomowe nawyki będą wyglądać. A propos nawyków, to tutaj mamy Nawyki warte miliony od Briana Tracy. Jestem na końcowych etapach, więc możecie sami zobaczyć, że już powoli ją kończę, więc jak tylko ją przeczytam, to zrecenzuję Wam ją też na Instagramie, dlatego warto sobie ten Instagram zafollowować, tam się pojawiają rzeczy moje daily, jest mnie tam więcej, w końcu zacznę może do Was rozmawiać i zrobię to dzisiaj. Dla tych, którzy oglądają ten film, to może też coś będzie, więc who knows, but cały czas staram się rozmawiać tam z Wami, przynajmniej tekstowo, ale cały czas przekonuję się do tej takiej formy mówionej, gadanego stories, mam też tam dużo znajomych. Kto jak kto odbierze, nieważne, ja się staram najbardziej jak potrafię, a czy wychodzi, to ocenicie sami. Natomiast mam też książkę, którą poleciła Aga Sowa w swoim filmie, którymś, nie pamiętam w którym, ale to jest właśnie warsztaty, to jest książka o warsztatach intymności, o zbliżeniach, właśnie o seksie i o tym, jak poznać swoje fantazje seksualne, jak nauczyć się swojego ciała. Jestem turbo ciekawa tej książki, bo czasami właśnie w tej takim zatraceniu się, gdzie miałam naprawdę turbo dużo na głowie, zapomniałam o swojej kobiecości, zapomniałam o tym w ogóle, jak to działa, jak się z tego cieszyć, więc chciałabym nauczyć się znowu z tego cieszyć, bo nie mówię, że się nie cieszę, ale chciałabym się nauczyć takiej kobiecości, otwartości i pracy nad pewnością siebie, a ta książka, kto wie, ale może mi to da. Jeżeli chodzi jeszcze o takie wewnętrzne rzeczy, które możecie zrobić dla samego siebie, to są wszelakiego rodzaju kursy, edukacje, szkoły pozalicealne, są to studia. Kształćcie się, uczcie się, róbcie coś więcej, bo to na pewno zaowocuje w Waszej przyszłości, a kto wie, jeżeli nie wiecie, co chcecie robić i nie wiecie, od czego zacząć w ogóle ten swój wzrost intelektualny i wyglądowy, to przede wszystkim zacznijcie od tego, żeby poznać, co jest Waszym konikiem i bądźcie w tym najlepsi i dążcie do spełnienia swoich pasji, bo tylko Wy jesteście w stanie sami wykreować to, coś tak naprawdę dzieje w Was i Wy jesteście w stanie wykreować swoje życie, dlatego dążcie do celu. Ja jestem turbo szczęśliwa, jeżeli ktoś z Was dojdzie do swojego celu. Możecie mi napisać w komentarzach też, jakie macie swoje cele. Zaś wyjdzie taki turbo długi, gadany film. Jeżeli chodzi też o taki wzrost bardziej na podstawie wyglądu, to bardzo dużo osób mówi, że im bardziej pewna osoba siebie jest, tym wygląda lepiej. I myślę, że coś w tym jest. Ja tej pewności siebie cały czas się uczę. Natomiast nie tylko to, że masz dobrze zrobione włosy, dobrze wyglądasz, schludne paznokcie. No teraz nie są to schludne, ale zrobię je, więc takie będą. Ale słuchajcie, no wygląd też ma duże znaczenie, bo jakby nie patrzeć, jesteśmy wzrokowcami i no takie pierwsze wrażenie zawsze jest najważniejsze, więc dbajcie o siebie, dbajcie o swoją skórę. Jak możecie zobaczyć, słuchajcie, na mojej skórze w końcu jest gładko. No nie jest idealnie, ale jest turbo lepiej. I słuchajcie, skorzystałam w końcu z pomocy dermatologa. Poszłam do dermatologa, dostałam leki odczulające, w sensie też te przeciwhistaminowe i przeciw uczuleniu. Dostałam maści, którymi się kremuję, teraz w kratkę, ale wtedy to tak ładnie to tak zaliczyłam, że ja Wam pokażę, jak wyglądało przed, a jak wygląda teraz, tak sami ocencie, ja jestem turbo z siebie dumna. I to są takie małe cele, które sama dla siebie ustaliłam, które pomogły mi wzrosnąć, bo też no, bycie hot girl, no to jest też ładna skóra, ładne paznokcie, ładne włosy, sposób, w jaki się wypowiadamy, więc wiele czynników gdzieś tam wpływa na to, jak wyglądamy, jak ludzie nas odbierają i jak my się czujemy sami ze sobą, bo ja na przykład lubię dobrze wyglądać, lubię być elegancka, lubię mieć ładny makijaż, uwielbiam czytać dobre książki i prowadzić takie życie, które bym chciała. I oczywiście nie wszystko zawsze będziemy mieć podane na tacy, ale będziemy mieć możliwość dążenia do takiego swojego idealnego życia, czy to na jachcie, czy to w domu z psem, czy to w formie rodziny. No każdy z nas ma inne pojęcie na temat bycia szczęśliwym i tego, jak dążyć do tej idealnej wersji siebie. Dlatego też ja uważam, że też wiele w tym filmie domysłów możecie sobie sami, że tak powiem, wytłumaczyć i sami możecie sobie ustalić pewne rzeczy. Ja tutaj też niczego nie narzucam. Też wzrastanie to jest zwracanie uwagi na to, co jemy, jakie treningi wykonujemy, czy w ogóle mamy jakiś ruch w swoim życiu fizyczny, aktywny, czy mamy jakieś aktywności, czy nasze życie skupia się tylko praca, dom, praca, dom, jak ja to robiłam przez bardzo długi czas i zapominałam o tym, może nie, że zapominałam, ale nie miałam czasu na to, żeby iść na zumbę, która sprawiała mi radość. To są takie drobne rzeczy, które wpływają na nas bardzo. Po prostu bardzo, bo jak ja byłam w tym etapie takiego pracoholizmu, że praca, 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 to i w związku było źle, i ze znajomymi było źle, i w pracy było źle, wszędzie było źle. I nie miałam czasu na nic, byłam wiecznie zmęczona, wiecznie spałam, byłam wiecznie niewyspana albo przespana, bo coś odsypiałam, dla nikogo nie miałam czasu, nie potrafiłam się z nikim zgrać.
A teraz jest dużo, dużo lepiej. Mam głowę lżejszą, mam więcej pomysłów, chce mi się nagrywać, chce mi się coś robić. A jak ja żyłam z jednego punktu do drugiego punktu, z punktu A do punktu C, tak się nie da. Po prostu. Zaczęłam systematyzować i priorytetyzować swoje życie. I ktoś mi powiedział w tej pracy, w której już nie jestem, że muszę w końcu ustalić swoje priorytety. I mimo tego, że nie rozstałam się w dobrych warunkach, starałam się rozstać, aczkolwiek no nie uważam, żeby to było idealne rozstanie, to bardzo jestem wdzięczna za te słowa, bo one pokazały mi, że rzeczywiście muszę się zatrzymać, priorytetyzować to, co się dzieje aktualnie w moim życiu. Czy ja chcę, żeby to tak wyglądało, czy ja chcę robić nie wiadomo ile etatów. Ja chcę mieć trochę więcej czasu dla siebie, móc zająć się sobą, móc dobrze wyglądać, móc czytać, móc się rozwijać, robić coś innego, tworzyć dla Was content, bo tego mi chyba najbardziej brakowało, bo ja tak czasem jestem, czasem mnie nie ma, znikam i coś tam i ja tak w życiu nie zbuduję żadnej społeczności, ja jestem tego świadoma i dlatego wybieram świadomie teraz swoje decyzje i to jest kolejny podpunkt w tym filmie. Wybieranie świadomie swoich decyzji i swoich przekonań, wybieranie siebie w wielu przypadkach. Bo o ile wiele rzeczy to jest dodatek do naszego życia i my gdzieś tam staramy się zapełniać sobie te luki różnymi rzeczami albo na przykład różnymi wydarzeniami, to jeżeli naprawdę nie będziemy wybierać tego, co nasze serce podpowiada, jeżeli nie będziemy wybierać tego, co tak naprawdę dzieje się w nas, no to jest prosty schemat. Byłam tak zajęta pracą, że nie miałam czasu na życie. I to nie jest fajne żyć ciągle między pracą a domem, pracą a domem, nie mieć czasu na to, żeby ogarnąć mieszkanie, nie mieć czasu na to, żeby zrobić sobie obiad, żeby sobie coś zjeść. Zaczęłam bardzo niezdrowo jeść, zaczęłam w ogóle jeść często na mieście, zaczęłam bardzo często wybierać szybkie gotowce, zamiast gotować, zanim patrzeć na to, co jem. Skończyłam z treningami, na których byłam bardzo regularna i widziałam już efekty, efektów na ten moment nie ma, ale wracam do planu i do treningów i do diety w ogóle, więc ja się turbo jaram, bo ja bardzo lubię chodzić na siłkę, zumbę uwielbiam, szykuje się nam też bardzo ciekawy zumbowy wyjazd, ale to też zobaczycie na kanale pod koniec tego miesiąca. Więc no dużo rzeczy się w ogóle działo, tak jak mogliście zauważyć ze wcześniejszego vloga. Byliśmy na weselach, fajnie się bawiliśmy już później, bo zaczęłam faktycznie priorytetyzować swoje życie, wybierać siebie, rodzinę, wybierać, że tak powiem, bliskie mi osoby, z którymi czułam się dobrze. Zaczęłam bardziej patrzeć na to, że o kurczę, może mogę zrobić to, to, to i tamto, nie muszę robić tylu rzeczy naraz, mogę sobie wybrać, co chcę zrobić danego dnia, bo to wszystko przecież zależy ode mnie. I dla mnie taką kwintesencją właśnie tego wzrastania, bycia glow-upów, wiecie, that girl i tak dalej, to jest być That girl tak, żeby nie przedobrzyć. Bo ja przedobrzyłam w niektórych momentach i teraz tego żałuję. I zrobiłabym to inaczej. I wiecie, dbam o siebie, staram się zdrowiej jeść. Okej, czasami oczywiście zdarzy mi się zjeść na mieście, tak jak na przykład dzisiaj byłam na bajglu i na lemoniadzie z Madzią, bo wróciła z Gran Canarii, z wakacji. No i naprawdę bardzo fajnie spędziłyśmy czas, nadrobiłyśmy ten czas, gdzie ona była na wakacjach, gdzie odpoczywała. Wiecie, to są takie drobne rzeczy, ale takie spotkanie, które miało być tylko śniadaniem, skończyło się na 5-godzinnym spotkaniu, gdzie łaziłyśmy po sklepach, gadałyśmy, nadrabiałyśmy wszystkie rzeczy. I to jest ten czas dla znajomych, to jest ten czas, kiedy ja wzrastałam, ponieważ ja czułam się sama ze sobą dobrze, wybrałam osobę, z którą czułam się dobrze. Ja mam wybór. I Wy też go macie, dlatego myślę, że ten film już będzie długi. Trochę wstawiek Wam powstawiam. Ale myślę, że to jest dobry czas, żeby ten film zakończyć i nie peplać już potem tak samo w pętli, nie wiadomo jak. Czy Wam się ten film spodoba, czy nie, nie wiem. W każdym razie dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Pamiętajcie, że wzrastanie jest zarówno dobrym, jak i złym aspektem. Będziecie mieć dużo wzlotów i upadków, będziecie wybierać dobre i złe decyzje, ale to wszystko będzie Was kształtować. Nie popadajcie w nadmierną produktywność, nie popadajcie w nadmierny pracoholizm, nie popadajcie w nadmierne dążenie do ideału, bo znikniecie i to źle się dla Was skończy. Taka mała przestroga. Dziękuję za dzisiaj. No i cóż, widzimy się w kolejnych filmach. Co chcecie zobaczyć, dajcie znać w komentarzu. Pamiętajcie o subskrypcji, o dzwoneczku, bo wtedy będziecie na bieżąco ze wszystkimi filmami. Pamiętajcie o Instagramie, bo tam jest więcej daily, tam się trochę więcej dzieje, będą fajne posty, nowe filmiki, będą OOTD, różne reelsy, także zapraszam Was bardzo serdecznie też na ten forum społecznościowym. No i oczywiście na Instagramie jest dużo więcej Lilo, a jakbyście chcieli w ogóle jakiś film z Lilo, to też dajcie mi o tym znać. Dziękuję Wam za dzisiaj, cieszę się, że mogłam do Was wrócić i mam nadzieję, że już nie zniknę. Mua! Buziaczki. Pamiętajcie o follow.